Szczęścia blask na serca padł, czas, który w pamięć mi wrósł, słodkim
Witamy bardzo serdecznie Państwa i bardzo się cieszymy, że dziś będziemy mogli wystąpić w Istebnej. Dzisiaj 2/3 zespołu The Polish Tenors, Aleksander Kruczek, ja, Sylwester Targosz-Szalonek i już za chwileczkę wchodzimy na scenę i będziemy mogli istebniańskiej publiczności zaśpiewać najpiękniejsze hity operetkowe i musicalowe.
Zapraszamy serdecznie, już za chwileczkę widzimy się na scenie.
Pani wójt, bardzo dziękuję i życzę Pani wielu takich wspaniałych sukcesów. Przede wszystkim dba Pani o drogi, żebyśmy mogli tutaj dojechać.
Bo to jest miłość, ta głupia miłość, o której nie wiesz, kiedy przyszła, skąd i jak. A gdzie ją związać, zatrzymać siło, to gdzieś się wyrwie, tak jak z klatki wolny ptak. La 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 la. A gdzie ją związać, zatrzymać siło, to gdzieś się wyrwie, tak jak z klatki wolny ptak.
Znakomita pianistka Joanna Steczek. Brawa dla niej, proszę Państwa. Sylwester Targosz-Szalonek, Aleksander Kruczek, Monika Gruszczyńska, znakomity przebój Johanna Straussa, Wielka sława to żart.
Wielka sława to żart, książę błazna jest wart. Złoto toczy się w krąg, z rąk do rąk, z rąk do rąk i państwo.
Na serca mego dnie tancerki dusza kryje się, bo kiedy złoty Alkazar podziwiał matki tan i matki mojej czar. Pamiętam, jak we śnie, jak wdzięcznie lekko w tańcu knie, jej oczy jeszcze drżą, a usta jeszcze dzisiaj nocą piosenkę swą.
W ramach programu Kultura Dostępna jesteśmy w Istebnej. To kolejny nasz koncert, ponieważ w Istebnej spotkaliśmy się z Anitą Jancią Prokopowicz, aktorką filmową i telewizyjną. Docieramy do miejsc niedostępnych, gramy w każdych warunkach. I dzisiaj w Istebnej znakomici soliści. Serdecznie Państwa zapraszamy. Koncerty cieszą się dużym powodzeniem. Soliści są wspaniali.
Bez miłości świat nic nie wart. Cały świat dokoła.
Ja szczęście ci składałam w ręce, lecz biedny kwiat w twych rękach zwiódł.
Z nas dwojga ja kochałem więcej i to był wielki mój błąd. Sole se ne scene, me viene quasi na malinconia.
Dalej znasz? A, nauczył się.
Sotto fenestra tua resta via, quando fa notte a sole scende, scende.
Mogę ja, mogę ja, mogę ja?
Podczas dzisiejszego koncertu w Istebnej usłyszymy największe arie operetkowe. Będzie m.in. Wielka Sława to żal, Usta milczą, dusza śpiewa, My Fair Lady, utwór musicalowy, także myślę, że publiczność będzie się świetnie bawić.
I tak jak kiedyś dla mnie państwo moi, cygan dla was skrzypce stroi, wam mój cygan gra. Ja dzisiaj tu za progiem, wy w salonach tam.
Myślę, że świat mały, drodzy Państwo, bo pani wójt ledwo co tydzień temu była we Wrocławiu, a już pani Monika przyjeżdża z Wrocławia.
Załatwiła to pani wójt po prostu.
Kwiatek dla ciebie.
Go, go, go.
Drodzy Państwo, Joannie za przepiękny akompaniament dzisiaj na pianinie.
Ja myślę, że takiego koncertu, jak dzisiaj mieliśmy okazję wysłuchać, może nam zazdrościć cały Śląsk Cieszyński. Serdeczniejsze podziękowania. Brawo, brawo dla tej pani. To już trzecie wydarzenie, którego jest organizatorem.
Że już wiesz, że anioł, że ją kochasz, że wiesz, że masz. Tak już jest, że ci zbrzydnie, nie wiem jaki anioł, ty ją na co dzień masz.
Słyszycie Państwo.
She's smiling alone in the White, the withered leaves collected by feet.
Którą z pieśni neapolitańskich?
O! Ty jak?
O Sole Mio!
Olka, ja tego nie znam.
Państwo wam pomogą, będą śpiewać z wami.
O Boże, najgorsze to w tej robocie to nie jest samo śpiewanie. <laughs> Tylko jak masz koleżankę, to musi Goldę zagrać i ma blond włosy.
To świt, to zmrok, to świt, to zmrok, jak tu zliczyć dni?
Andrzejku, trzymaj się dobrze, nie wypij całej flaszki, my tam dojedziemy do ciebie.
Uwaga.
No na razie pa, a my dalej. Bo robota jest robota, nie?
Przetańczyć całą noc, przetańczyć całą noc, bez przerwy mogłabym, naprawdę, choćby i godzin 100, choćby się miało to zakończyć Bóg wieczny.
Szanowni Państwo, jesteśmy na trasie koncertów Operetki z humorem. Jesteśmy dzisiaj w pięknej sali Gminnego Ośrodka Kultury w Strumieniu. Publiczność dopisała łącznie z miejscami stojącymi i gościłam wspaniałych artystów: Sylwester Targosz-Szalonek, Aleksander Kruczek, przy fortepianie Grażyna Griner, obecnie Sylwester Targosz-Szalonek i wspaniała Sylwia Nowicka.
Brunetki, blondynki, rude i szatynki, kochać chcę. Lecz wyznam się o jednej tylko się nie. Tej wiśniowej wymarzonej.
Spotykamy się tutaj w ramach programu Kultura Dostępna. Jestem beneficjentem ministra kultury i dzięki programowi Kultura Dostępna będziecie Państwo mogli spotkać się ze wspaniałymi artystami.
A dzisiaj moją piosenkę wam mój cygan gra. I tak jak kiedyś dla mnie państwo moi, cygan dla was skrzypce stroi, wam mój cygan gra.
Na serca mego dnie tancerki dusza kryje się, bo kiedy złoty Alcazar podziwiał matki dar i matki mojej czar.
Bardzo się cieszę, że takie wyjątkowe wydarzenie miało okazję być u nas w Strumieniu. Mieszkańcy byli zachwyceni. W ogóle gratuluję inicjatywy, wspaniałego projektu, no i pozyskania na to środków zewnętrznych, że mogliśmy wspólnie tutaj poczuć atmosferę wyjątkowych głosów i wspaniałych artystów.
Płomiennych czułych słów. Ja odejdę, twoją pamięć o mnie czas zamieni w proch i w pył. I zamieni się dzisiejszy płomień w garść popiołu w sercu mym.
Nie kochasz mnie, najlepszy znak, że możesz myśleć tak.
Lecz wieczór ten jest jeszcze nasz, więc dziś, mój książę, rację masz, że choć na świecie dziewcząt mnóstwo, usta lgną ku jednym ustom.